Wzrok jest najważniejszym ze zmysłów, jednak czasem możemy go stracić w jednej chwili. Nagły zanik pola widzenia może być spowodowany odklejaniem się siatkówki. Jest to schorzenie bardzo niebezpieczne, może prowadzić do całkowitej ślepoty, jeśli nie zostanie szybko zoperowane lub leczone laserem.
Odklejenie siatkówki jest ciężkim schorzeniem okulistycznym, schorzeniem, które możemy traktować jako schorzenie urazowe zazwyczaj i jest to nagły wypadek. I trzeba to tak traktować, jako nagły wypadek okulistyczny. Natomiast, żeby powiedzieć, co to jest odwarstwienie siatkówki, to trzeba sobie powiedzieć kilka zdań na temat anatomii oka, bardzo podstawowych. Otóż sama siatkówka to jest część oka, właściwie taka błonka, która znajduje się we wnętrzu oka, wyścieliwuje wnętrze oka i która jest bardzo cienka. Jest cieńsza od najcieńszej bibułki, jaką znamy, i nie jest przyrośnięta do dalszych warstw oka, którym jest naczyniówka, która się znajduje pod siatkówką, tylko przylega do niej. Ona rzeczywiście jest przyrośnięta w dwóch miejscach, w miejscu nerwu wzrokowego i tam, gdzie się kończy z przodu, czyli w części przedniej komory tylnej gałki ocznej, czyli z przodu i z tyłu jest przyrośnięta w niewielkim zakresie, natomiast resztę przyłożona. I teraz różne czynniki mogą powodować, że płyn, który jest we wnętrzu oka, może się dostać pod tą siatkówkę w momencie, jeżeli dochodzi do przerwania jej ciągłości. Przyczyny mogą być różne. Jak już powiedziałem, przyczyną może być uraz. Przyczyną mogą być niewielkie urazy w sytuacji, w którym siatkówka nie jest pełnowartościowa. To się dzieje najczęściej wtedy, kiedy mamy do czynienia z oczyma z wysoką krótkowzrocznością zwyrodniającą. Wtedy ta siatkówka, szczególnie w swojej przedniej części, dochodzi tam do zmian zwyrodnieniowych, do małych otworów albo do pęknięć. Tą drogą dostaje się płyn pod tą siatkówkę i dochodzi do odwarstwienia.
Jedyną metodą leczenia odwarstwień siatkówki są działania chirurgiczne. Możemy wykonywać różne techniki operacyjne i głównym zadaniem jest powrócenie do anatomicznych stosunków gałki ocznej, czyli do powtórnego przyłożenia tej warstwy, tej błonki, która się nazywa siatkówka, do naczyniówki. Dlaczego to jest takie ważne? Otóż siatkówka jest, można by tak obrazowo powiedzieć, wypustką mózgu, bo tam to jest warstwa, właściwie część tej siatkówki jest warstwą sensoryczną, warstwą mózgową. Tam są komórki, które przetwarzają wrażenia wzrokowe w sygnał elektryczny i tworzą obraz mózgu. Poprzez przejście odpowiedniej drogi tworzy się zjawisko widzenia, prawda? I dlatego uszkodzenie siatkówki, szczególnie w centralnej jej części, skutkuje upośledzeniem do ślepoty włącznie.